I witam was serdecznie, tu jest Elizabethiron i zapraszam was na <laughs> bonusowy odcinek, bo to jest, fabuła nam się skończyła, ale tu jest jeszcze coś, to raczej dobrze by było zrobić, bo to jest, no nie chcę wam spoilerować. <laughs> Jakieś jeszcze tu jest sekretne zakończenie, więc dobrze by było to zrobić i popatrzeć, o co kaman. Tylko tyle wam powiem, bo to nie chcę sobie też psuć, chociaż i tak wiem tyle, co przeczytałam, zerkłam. Więc jeszcze jedno jest zakończenie. W sumie ponoć jest 4, tak jak mówię, ale to będzie dodatkowe. Już w ogóle skończyłam serię, ale no przecież nie zostawię tego tak. Chcę, żebyście też zobaczyli to inną, tak ja też chętnie zobaczę, no nie chcę mówić głośno, bo też coś przeczytałam, ale nie powiem wam, no wstrzymam się, zobaczymy, patrzę, aha, bo to ktoś został. <laughs> Zobaczymy, jak to zakończenie i powiemy sobie coś tam po zobaczeniu tego wszystkiego. Dobra, bo on chce pierścionki swoje z powrotem. No ja pewnie też bym chciała, no ale to wiecie. Tak, leżą w pudle. <laughs> Gdzie one są? <laughs> Kto mi... Zombiaki sobie zabrały.
Tutaj są.
No, tyle czasu czekać.
Dobra.
Mhm, coś jeszcze tam znalazł. No oddaj.
Tak, kochanie.
Oddaj jej. Nie, czemu nie nosisz obrączki? <laughs> Kochanie. Tak, malowanie super świtaśne. Ciekawe, czy nie będzie teraz trzeba czekać na to, żeby oni się tam do mnie odezwali. Bo to też coś takiego słyszałam odnośnie. Wiecie co? Włączę nagrywanie, jak się odezwą. Je w słup, tak normalka u mnie. Jak mówię, włączę nagrywanie, tak będzie lepiej, jak już ktoś się odezwie i coś ktoś będzie ode mnie chciał. Dobra, słyszymy się za chwilę.
3 hours later.
Okej, jest jakieś, dostałam misję, ale nie tą, co chciałabym dostać, no ale dobra, pojedźmy. <laughs> Ricky, jedziemy do Ricky popatrzeć, co tam. Niestety ten odcinek będzie cięty, bo nie wiem, na pewno może nie całą godzinę, ale jednak jakiś dłuższy czas próbuję grać i robię, pokażę wam mapę. Tu hordę oczyściłam, te znaczniki, zaraz wam pokażę, o takie historyczne znaczniki czyszczę, tu też było.
Mech. Słyszałam, że właśnie strasznie jest wkurzająca w ogóle dostanie tego zadania, bo czekamy na telefon od jednej osoby, a mianowicie czekamy na telefon od O'Briena, który no, chyba nie łaska ten i no, chcę zobaczyć to zadanie i chcę wam również pokazać to inne, to sekretne, to jest zakończenie, więc <laughs> taktyka, kuźwa, zajmijcie się robieniem zadań, jak ja już wszystkie <laughs> zrobiłam. Więc zajebisty ten, rada, kuźwa. Ja już wszystko, tak jak mówię, to chyba za hordy się wezmę, bo mi się nudzi i czekam na to zakończenie. Mam nadzieję, że się O'Brien za niedługo odezwie. Bo nie wiem, ile mi to jeszcze zajmie takie jeżdżenie w kółko i robienie dodatkowych, takich bardzo już dodatkowych rzeczy, bo tak jak wiecie, ja już mam wszystko zrobione. Wszystko, wszystko, co do joty, no wszystkie neroklacówki. No niestety. Pojedziemy sobie. Może też coś się tam podzieje, odezwie się.
Jednego mniej.
A, to jest ten szybki. To jego chyba tak nie bardzo stuknąć tym motorem, żeby... A tu co tu za miejscówka? O, hordowa miejscówka, żegnam. Nie, nie dzisiaj. Możecie mnie ścigać ile chcecie, ja i tak jestem dwa razy szybsza niż wy. Bo raczej nie powinno nikogo być tu przy tym miejscu. No nie ma nikogo. No kurde mać, tyle czekać, żeby kurczę zakończenie dodatkowe zobaczyć. Pewnie zrobię zadanie, jak dalej mi nic nie pokaże się, to też wyłączę i poczekam, aż się w końcu odezwie ktokolwiek do mnie. Ale tak mi się wydaje, że O'Brien ma się odezwać.
Patrol łupieżców, kurwa.
Łupieżcy jeszcze żyją, o Boże. Wydawało mi się, że wszystkich wytępiłam, tak mówiąc delikatnie. No dobrze, ale jak mamy tam jechać, to mamy. To do Riki się udajemy obecnie. Może faktycznie to zniknie i będziemy mieli. Zobaczymy. Nie mam zielonego pojęcia.
Porada róbcie, bądźcie zajęci. Jest beznadziejną poradą, ale no co zrobię, no. To jest grane, co wy robicie? Co wy się tak napindzielacie w coś, w kogoś? Dobra, to się zaparkujemy.
Hejka, Dick. Trzeba ci czegoś?
Wybacz, tak się tylko
A ty gdzie się tak wyskoczył, gościu? Dobra. Co tam?
Hej.
Hej, Deacon.
Adi sama to wyrzeźbiła. Jest piękne, prawda?
Dzięki.
Nie wiem, nie widzę, pokażcie.
Tak, to kawałek sekwoi był u Majka w pokoju. Kiedyś mówił, że jak to wszystko przycichnie, wykroi z tego planszę do Chińczyka.
To deskę surfingową? <laughs> Na Chińczyka.
Czekaj, że co? Ale on przecież w to nie grał. Mike lubił Chińczyka?
Nie, nie, ale o to chodziło, że pewnego dnia znowu będzie miejsce na takie rzeczy.
<laughs> Na Chińczyki.
A co tu jest napisane?
<laughs>
Ja tam nic nie wiem, ja tylko ryłam.
Jest takie stare hinduskie powiedzenie. Moja matka mnie nauczyła. To znaczy, rzeki nie piją swojej wody, drzewa nie jedzą swych owoców, a chmury nie chłoną swojego deszczu.
No, dziwne by było, jakby piły.
To, co mają wielcy, zawsze ma służyć dobru innych. I co myślisz?
No, super.
Wiesz, gdyby to usłyszał od ciebie, na pewno by to docenił.
Tak myślę, że gdyby Mike tu był, to pewnie powiedziałby coś w stylu, co to w ogóle znaczy?
<laughs>
Co?
<laughs> Tak, nie, no racja.
No weź.
<laughs> Powiedziałby, co to do cholery ma znaczyć?
A potem by dodał, co tak bez sensu sterczysz, świat się sam nie uratuje, szlak by to już do roboty.
I znowu w sedno. Dalej, ludzie, czas do roboty. O, a mówiłam kiedyś o tym, jak żelazny Mike spotkał Adi i mnie po raz pierwszy w tej chacie przy płonącym kominku.
No to było dobre.
<laughs> Okej,
O Boże.
Nie, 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 nie.
zobaczymy, co jest splecione.
Wtedy szłyśmy już na całość.
Okej, Adi, to był pierwszy raz.
Co, czemu?
<laughs>
Wchodzi żelazny Mike i na nas patrzy.
Nie musicie mi tego mówić. Już dość.
Miał taki uśmiech.
Nie.
Wcale nie miał.
Jaki z ciebie złodziej.
Nie. <laughs> O Boże drogi. Dla dobra innych. Takie kończą się tamte niektóre szeryf, nowa broń jakaś. I malowanie oczywiście, no nie ma innej opcji, musi być jakieś malowanie dodatkowe. Dobra, co tam w ogóle ten postęp? Widzicie, tu jest, mamy, gdzie jest Nero, mamy 92%, bez spoczynku też jest 96%. Jesteś bezpieczna tu też. Nie mam pojęcia. 90, czyli raz, dwa, trzy rzeczy mam nie na fulla.
Tu też nie wiem, gdzie to jest. Hordy nie liczę. Koniec świata też tak pewnie też coś tu. No aktywne mam tylko hordy, ale to tak... Dużo ich. Dużo. Za dużo. <laughs> Dobra, wiecie co? Tak mówię. Ciachnę sobie tu znowu i widzimy się, jak się ktoś odezwie znowu, albo mi wyskoczy jakieś zadanie, bo długo to potrwa, zanim cokolwiek znowu wyskoczy. No okej.
3 days later.
Okej, wyszło na to, że jest jeszcze jeden nadajnik Nero. Haha, teren badań. Chyba że jak widzicie, gdzieś się chowią za tymi, za hordami. Ale nie, tam wszędzie było. Tu jedynie jest coś jeszcze. Ale to jest tylko sam ten. Popatrzmy sobie.
Kolejny mikrorejestrator Nero.
Notatka terenowa 1960.
Niech to rany. Nero zawsze ma to, co najlepsze.
Podaliśmy 1000 mg ketaminy osobnikowi żeńskiemu.
Czekaj, czekaj, ja się teguję.
I przystępujemy do...
Aha, krzykaczka głupia.
To mi pomoże nie zasnąć.
To było z tego czegoś?
Tak, jeśli chodzi o drugie pytanie. A to coś to Homo sapiens mutans. Samica, oznaczona jako obiekt F37. A na pierwsze pytanie
Nie dziwię się, jak będzie jeszcze tyle, żeby wypełnić skupienie też na maksa. Ha, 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 ha. Czemu się nikt do mnie nie chce odezwać? Co? Jesus Christ.
staramy się właśnie znaleźć odpowiedź.
Pierwszy raz to słyszę.
Możesz się odsunąć? Proszę. Dzięki.
Jakoś to ogarnę.
Staw skroniowo-żuchwowy obiektu jest zdeformowany i wydłużony o dodatkowe 100 mm.
No, powinno dać radę.
Patrz na tę szczękę.
Słuchajmy sobie mniej więcej.
Jest strasznie rozciągnięta.
Ja sobie gdzieś pojadę. <laughs> Wsiną dalej. To jest znacznik. Chciałam ten znacznik. Mech. Boże.
Przecież to robię, kapralu. Patrzę na szczękę. Kontynuując. Krtań cały czas się powiększa. Uciska na położoną pośrodku tarczycę i wiązadła boczne. Zmutowana tkanka jest...
O, to się budzi!
Cholera! Dawaj, przytrzymaj ją!
Co do cholery?
Daję kolejny... Kurde, no trzymaj! Co ty do diabła zrobiłaś?
Zombiaki.
To było... Ściągnie na nas całą hordę.
Śledziliśmy i badaliśmy ten obiekt od ponad 3 miesięcy!
No co by jakieś takie niedobitki.
Idiotka! Weź zejdź mi z drogi!
Dobra.
Spójrz na to z innej strony. Żeński w kasie F37. Przynajmniej żadne dupki nie męczą się już po barach.
Dobra. Widzimy się znowu, jak już może zadanie jakieś mi wyjdzie w końcu. Jeszcze dwa czekam na... przed zakończeniem.
Several days later.
Wow, 100 lat później, kuźwa, odblokowało mi się kolejne zadanie. Nie życzę wam tego czekania tak jak ja mam. Zrobiłam wszystko i czekam tylko na te zadania. To jest przedostatnie.
Przybłędy, jak nie zobaczą, to koniec.
No się was mam już tyle. Patrzcie, jak ja czyszczę, patrzcie. Tu już nie mam żadnej hordy. Jedynie tu po tej części tej, na tej środkowej nie mam. I tu mi zostały. Boże drogi, no po prostu to jest wkurzające. Czytałam, że to jest wkurzające, żeby odblokować tę misję. Ale żeby aż tak. 2 godziny już to czekam na to. A to i tak jeszcze nie jest ostatnia to misja, bo jeszcze potem O'Brien ma zadzwonić. Teraz będzie sprawa Lisy. Zobaczymy, co tam ten, jak tam się ma Lisa. Bo też takie zakończenie dla niej, nie wiemy, co się z nim stało jeszcze, no. Gdzieś tam uciekła i tyle. Znaczy, aha, ona była u tych wieczystych, ona nas uwolniła i chyba tyle wiemy. Nie wiemy, czy udało się jej uciec, czy coś tak dalej. Ale najwyraźniej tak, więc jedźmy tam, <laughs> jedźmy. Jedźmy, gro, mam nadzieję, że ostatni mi się szybciej odezwie, kuźwa, bo się wkurzę. To jest frustrujące i to bardzo, nawet nie wiecie jak bardzo.
Ej! Mamy tutaj wieczystego! Wykurwiaj stąd!
Nie wieczysty!
Ej, wow, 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 spoko, spoko, spoko. Ja ją znam. A odłóż to, jest dobrze.
Okej, zajmij się nią. Nie mój problem.
No niestety nie da się usunąć tego, co jej zrobili.
To twoje kółka?
<laughs> Takie jakieś podkolory.
Straszny szajs. No ale jeździ.
No chyba tak, to się liczy.
Słuchaj, nie wiem, czy zostajesz na dłużej, ale Ricky może rzucić okiem.
Mam trochę trofeów. Na handel.
Patrz, ile uchów mam. No. <laughs> No oni ucha zbierają. Ja też mam w cholerę już uchów uzbieranych.
Okej. No to pewnie trzeba cię przedstawić. Joe'emu Haslinowi, to nasz zbieracz trofeów. To gdzieś tam.
Nie zostaję.
<laughs>
Nie zostaję w żadnym obozie.
No to rób co chcesz.
No to niech sobie jeździ, no co, no.
A może zmienić zdanie?
Skoro już tu jesteś, chętnie bym cię przedstawił
Żonie swojej.
pewnej osobie.
<laughs>
Nazywa się Sara i miała małą siostrę, która... No i ta jej siostra kojarzy mi się z tobą. Więc pomyślałem, że być może się polubicie.
Ale widziałaś, jak ja wyglądam?
Miałam siostrę.
A nie chcesz mieć znowu?
Starszą ode mnie.
Chcesz mieć starszą siostrę, nie chcesz?
Wkurwiała mnie.
<laughs> Bywa.
To zupełnie jak z moim starszym bratem, Jerem.
No, z moim też starszym bratem.
Też mnie wkurwia. Chociaż w zasadzie to nawet nie brat.
Ale oni nie są ten pokrewni. No.
Byliśmy razem w takim klubie. Ogólnie rządzi tu teraz ochroną, więc powinnaś go poznać.
Mówiłam, że nie zostaję.
Nie?
Zaraz zmienisz zdanie. Zobaczysz.
Serio, rób co chcesz.
<laughs> Serio, rób co chcesz, ale kuźwa zostań. <laughs> W skrócie.
To jaką spluwę tam masz? Na pewno zawsze pilnujesz, żeby mieć amunicję pod ręką?
Ta pilnuje, jest spoko.
<laughs> O Boże.
No, bo ja akurat miewam z tym problem.
Amunicją? Czy pod ręką? Tak. 100% mamy. Malowanie, no. Co wy liczycie? Aha, i tu też ten się skończyło etap wieczystych tam też. Dobra, jeszcze zerkniemy sobie na ten. Na aktywne oczywiście i tu raczej powinny być. Jest Nero. No właśnie, to jest ostatnie to zadanie, które mi powinno wyskoczyć odnośnie Nero. Ile tych w ogóle jest? Raz. To nie wiem, czemu to nie pokazuje. Może w jednym miejscu tak myślę, że jest. Hordy też tak pomału, ale to bardzo pomału. No i koniec świata, no nie? Mamy dwa. No bo tych nie liczę, tych i koniec świata i gdzie jest Nero, no nie? Tam było. No to czekamy jeszcze, znaczy ja czekam. Mnie minie kuźwa kolejne godzina, półtorej, zanim mi się ktokolwiek odezwie odnośnie zadania. No nic. Takie życie. Jak trzeba pokazać coś do końca, to trzeba robić wszystko do końca, a nie zostawić tak. Nie wiem, nie potrafiłabym zostawić was tak w takim momencie, że jednak jeszcze tam jest coś dodatkowego, więc dobrze by było to zobaczyć. No nic, no widzimy się przy ostatnim cięciu.
2,000 years later.
Jest, nareszcie, o kuźwa, tyle czasu czekać, O'Brien się odezwał.
O'Brien?
Wow, tyle czasu czekam na ciebie.
Co ty robisz na tym kanale?
Próbowaliśmy dorwać cię na naszym kanale.
Wiesz, zgubiłem radio, kiedy zaczął się ten cały burdel.
Udało jej się przeżyć? Twojej żonie.
No.
Ta, bez twojej pomocy.
To już ostatnia część.
Cieszę się.
Ostatnie cięcie.
Muszę ci coś powiedzieć.
No.
To mów.
Nie, na żywo.
Osobiście!
Osobiście. <laughs> Na żywo.
A, nie ma szans.
To bardzo ważne.
No, musimy jechać.
Szlak.
Na północy Gór Kaskadowych jest cmentarz Old Pioneer.
<laughs> No, wiemy gdzie chyba.
Aha, tak, kojarzę.
Spotkajmy się tam.
Tak.
Proszę.
Dobrze, już jadę, bo chcę ten. Chciałam zrobić to, żeby ten. To było gdzieś. O, tu. Jedziemy ostatnie, ostatnie, ostatnie. O Boże, 3,3 kilometra. Tak, jedziemy spotkać się z O'Brienem. I zobaczymy to sekretne zakończenie. Boże, masakra, mi to cały prawie dzień zajęło. No nie cały, no bo nie mam czasu codziennie, znaczy od rana do wieczora grać, ale zajęło to ze 3 godziny, żeby odpalały się te misje po kolei. To już na szczęście jest ostatnie. Kurczę, nie będę wam mówić co, ale coś zobaczyłam coś, czego nie odwidzę i ja wam nie powiem, co zobaczyłam. Zobaczycie za chwilę, o co kaman. Myślałam, że trafię w słup. <laughs> No kurczę, zobaczymy. Też mnie ciekawi, o co kaman, bo zdjęcie samo, co widziałam, to nic mi nie mówi i nie wiem, mogę jedynie się domyślać, o co jest grane, ale no nie muszę się domyślać, bo nie chciałam za bardzo czytać. Prawdopodobnie skończę, to pewnie jakiś filmik sobie gdzieś tam popatrzę, o co kaman. Jeśli ale nie zrozumiem, ale wydaje mi się, że zrozumiemy. Ewentualnie wam powiem, o co chodzi. Dobrze, kończymy, no. Nie chciałam tego tak zostawić, że kurczę, jest jeszcze dodatkowa taka opcja, widzicie. Jak robię wszystko, to robię mniej więcej szybko wszystko.
Jest w pułapce, muszę pomóc.
Nie, za późno. <laughs> A żegnaj. W aucie masz się dobrze, tam zombiaki cię nie dopadną chyba. O, to tylko ja tak potrafię. Dobra. Dobra, dobra. Wiecie, ile mam ten? Tu nie mam hordy, tu żem zaczęła gonić hordę i kurde. Spoko, hordy można się przyzwyczaić. No i najlepszym sposobem na hordy jest właśnie maszynówki. Każdą maszynówkę mieć i wybuchowe, czy to rurobomby, czy to granaty bardziej się sprawdzają niż kusiła te mołotowy. Nawet te z napalmu jakoś to nie widzę, żeby to działało tak fajnie. No ale każdy robi jak sobie, jak mu pasuje. Może komuś pasują mołotowy na zombiaki, ale nie wiem.
To będzie krótki odcinek, bo bardzo możliwe. <laughs> Poklejony niestety, bo... Jezu, ile godzin? Mówię wam, 3 godziny mniej więcej by mi to zajęło. No takie patrzenie, jak ja gonię i hordy biję, no to ne. Bardzo powtarzalne by to było. Takie bardzo, bardzo. Dobra, zobaczmy. O co kaman? Co ten O'Brien zaś od nas chce? Brian, już jadę. Ciekawe, czy nie jedziemy czasem na to miejsce, gdzie już tam byliśmy. To jest ten cmentarz, tam z początku byliśmy, no nie? Tak mi się wydaje. Tak to trochę wygląda. Mhm. Sorry, Kicia. No, jeszcze chwilę, jeszcze trochę, no kurczę. Nie będę oceniać tu ten. Nie będę oceniać gry, bo już to zrobiłam. To jest taki bonusik. Tak w ogóle mnie gdzieś tam pewnie dołem poprowadzi, co? Nie górą. A, zębiorki. Znajdź hordę. No, gdzieś tu łazi. Najlepiej się hordy niszczy za dnia, bo one siedzą zazwyczaj w jaskini i możecie sobie podkraść, sobie delikatnie podejść tam, rzucić im na dzień dobry parę granatów i to już dużo zrobi wam. Ja pewnie będę robić hordy na konsoli, będę chciała sobie trofeum zrobić. No to nie jest jakieś trudne, chociaż i tak tam doszły New Game Plus doszedł, czas kończyć, chyba jakiś survival też. Nie wiem, na jakiej zasadzie by to miało działać, ale takie opcje też są. Dobrze, już jesteśmy. Jest. Dobra, oglądajmy, co to tam.
Przyznam, że nie spodziewałem się kolejnej rozmowy z tobą.
Hej, O'Brien.
Coś się stało? Mów.
Uwierz mi albo nie, ale dobrze cię spotkać.
<laughs> Naprawdę?
Ta noc na Wyspie Magów chyba średnio wyszła.
No, trochę.
Jak ci mogę pomóc, O'Brien?
<laughs>
Przyszedłem cię ostrzec.
Ostrzec, ale że przed czym?
Pamiętasz może, mówiłem ci, że zarażeni ewoluują.
No, właśnie.
Ta, pewnie. Świrus to świrus i co mnie to obchodzi?
No, zdziwisz się zaraz.
No właśnie. <laughs> To zdjęcie widziałam.
Ten szczep wirusa wpływa na cały nasz system nerwowy i limfatyczny.
No.
To ciągle przyspiesza.
Jesus, O'Brien, ty jesteś zombie.
Postępy wykładnicze.
<laughs> No. Masakra.
Ci nade mną, rzecz jasna, cały czas wiedzieli,
Ewoluował. Zaraził się i
co się święci.
pozostaje człowiekiem.
To dlatego byli tacy ostrożni.
No.
Nic nie mówili. To nadejdzie.
Każdego to pewnie czeka. Nie, nie, nie podchodź, nie gryź mojego mózga.
Przykro mi. Nie ma szans, żebyś to powstrzymał. Nikt tego nie powstrzyma.
Czyli wychodzi na to, że takie zakończenie, no wiecie, to dodatkowe jest, że każdy się w końcu zarazi i
Kurwy.
każdy się w końcu zarazi i no nie wiem, no ewolucja, ewoluowały zombie i nie wiadomo. <laughs> Nie mam zielonego pojęcia, co wam teraz powiedzieć, ale to tak ponoć, że to aż to gdzieś podbudowa pod sequela, coś. Ale nie wiadomo, czy oni będą chcieli będą chcieli zrobić czy będą chcieli zrobić następną część. Tego nie mam pojęcia. Nieznana broń Nero, paralizator, czy co to? Ostrzałka do noży. <laughs> No oczywiście malowanie. Jaką nową misję odblokowano? Jaką nową misję? Nie widzę, tu same hordy mi zostały. No. No, to jest bardzo zastanawiające się teraz to zakończenie. No nie, no nie ma. Po tym więcej nic nie wiem. Postępy. Postępy powinniśmy mieć prawie wszystko 100%. No łowcy, gdzieś mi obóz wisi jeden. Nie mam zielonego pojęcia. I koniec. Aha, punkt Nero. A pewnie gdzieś też został mi ten... Tylko w którym miejscu na mapie? Może tu gdzieś jest. To mi ani trochę nie zdziwi. Ale to sobie zostawię, bo widzicie, punkt Nero, kontrolny Nero 2 na 3. I obóz wypadowy. Obozy wypadowe 2 na 3, więc pewnie tu gdzieś jest obóz, no ale to już to jest takie... To nie jest ważne. Ważne, żeśmy <laughs> zobaczyli końcówkę numer 2.
Tu Radio Wolne Oregon.
Mhm, dzięki.
Prawda was wyzwoli.
Dobrze, to był taki krótki odcinek.
Pamiętacie, jak mówiłem o czarnych helikopterach i śmigłowcach Nero? Cóż, Wielu dni nikt ich nie widział.
No zastanawiające to jest, no kurczę, on...
Ale jeszcze nie opuszczajcie gardy.
Ciekawe, jak długo on był tym zmutowanym zombiakiem.
Oczywiście, co to, to nie. Jednak skoro nie widać ich na niebie, to może oznaczać jedno.
Pewnie długo. Nie zdziwimy się, żeby nie był od początku.
Mają to, na czym im zależało i wrócili do swoich kryjówek.
Pewnie się zaraził szybko.
To już ostatnia prosta, moi drodzy. Federalni mieli gotowy plan na długo przed świrusami.
Dobrze. No nic, dzięki za ten krótki, dodatkowy odcinek z sekretnym zakończeniem, bo tak to się nazywa.
A teraz opanują ziemię i biada każdemu, kto stanie im na drodze.
No nic, dzięki za oglądanie. Proszę o subskrypcję, jeśli wam się podobało.
Tyle, że długo już wytrzymaliśmy.
Komentujcie, lajkujcie, dzielcie się moimi filmikami z znajomymi gdzieś tam na jakichś fajnych stronkach, bo bardzo miło i bardzo mi to pomogło.
Nie poddamy się teraz. Jesteśmy wojownikami. Przetrwaliśmy 2 lata w tym syfie, w tym świrusowie.
Copeland, zamknij się.
Jesteśmy świetnie przygotowani.
Jeszcze sobie tak zapiszę.
Jak już mówiłem, Cope, nie znasz nawet połowy prawdy, ale tak, tu się z tobą zgadzam.
<laughs>
To jeszcze nie koniec.
Dobra. To będzie ostatni, bo tak jak mówię, tam już nic nie ma z zadań. Obozy to jest Pikuś i ten Nero 1, no to też jest tam mniej ważne. Ważne było to drugie zakończenie, chciałam wam pokazać. No nic, dzięki, cześć.